Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a przed Państwem kolejny film informacyjny, tak jak no, z tydzień temu chyba. Był film, w którym mówiłem, co tam zamierzają w sezonie 11 robić, jeśli chodzi o przedmioty. Jeśli ktoś nie widział, to sobie oczywiście tam zobaczcie. A tutaj Riot kolejny właśnie post stworzył, w którym nam przybliżą, co zamierzają zrobić w presezonie. No i co w sumie też na następny sezon być może wejdzie, bo zamierzają trochę rzeczy testować, także chciałem wam przybliżyć po prostu, co tutaj Riot zamierza, co się będzie działo, żebyście się po prostu nie zdziwili z niektórymi rzeczami. Zostawcie kciuki, zostawcie suby, życzę miłego oglądania oczywiście. Dajcie znać znajomym w sumie, że się zmiany zamierzają dziać, bo tak jak mówię, no można się zdziwić po prostu, jak coś wejdzie, a wy będziecie się zastanawiali, co się stało. Więc ja wam wyjaśnię. Po pierwsze, na początku się tutaj jakby no, chwalą, jakby no mówią, co wprowadzili już. Także na początku wprowadzili to, że autofile po obu stronach, w obu drużynach, jakby no niemalże poniżej 5% jest, znaczy tylko wtedy jakby nie ma. Także ogólnie autofile po obu stronach są, że tak powiem, w wielkim skrócie. Tak samo tutaj duo, również zmniejszyli to, żeby zawsze były duo po obu stronach, po prostu. Wprowadzili to, że na normalach jest lepsze dobieranie i to też wejdzie na rankedy. To będzie troszkę więcej wyjaśnione troszkę niżej, także do tego jeszcze przejdziemy. Usprawnienia MMR, tutaj chodzi tylko o challengerów i tam Iron 4. Chodzi o to, że po prostu jak jesteś jakiś tam challenger 1000 LP, to nawet niekiedy szukasz gry po 20 minut i no niby teraz będzie jakoś to lepiej zrobione, także też okej, spoko. Spoko, spoko sprawa. Prace w toku. Dobieranie z uwzględnieniem rank, mające na celu dobieranie tylko rywali o podobnej randze. To jest taka sytuacja, o której mówiłem miesiąc temu albo dwa na streamie. Narzekałem na to mocno. Czy to będzie w sumie też dalej wyjaśnione? Ale dobra, przybliżę już teraz. Chodzi tutaj o to, że no dużo jest aktualnie, znaczy czy dużo? No są smurfy, prawda? I często jest ten problem, że na przykład załóżmy, no ja byłem w Diamond 2 i zdarzało się niekiedy grać z gośćmi z platyny po prostu, którzy sobie smurfowali potężnie, no i grali ze mną, bo mieli ten sam MMR. No jakby problem matchmakingu jest taki, że brał pod uwagę tylko MMR-y właśnie, które są ukryte, których nie widzisz, a teraz zamierzają zrobić tak, żeby ranga, którą macie, czyli tą platynę, to żebyś grał właśnie z platynami. Także fajna sprawa, to coś, co ja narzekałem na to z miesiąc temu albo dwa, i teraz to wprowadzają, także bardzo, bardzo super sprawa. I nie wiem, czy słyszeliście, ale ostatnio na Reddicie ludzie zaczęli to zauważać, na niektórych serwerach wprowadzili coś takiego, że jeśli, znaczy jakby system, algorytm wykrywa smurfów i robi tak, że w obu drużynach jakby jest jak najwięcej smurfów. Więc jest to ciekawe, że jakby nauczyli po prostu algorytm, żeby wyłapywał smurfy i jest to super i robi tak, że jest też długa kolejka dla smurfów w ogóle. Widziałem, że jakiś gość miał golda tam chyba trzeciego, miał jakiś ogromny win rate i wtedy i czekał 30 minut na grę, po czym znalazł grę i w tej grze były same smurfy. Kocur do mnie przyszedł, ale nie ma dla ciebie tutaj miejsca, piękny kocie. Żegnamy. Zawsze jak odpalam kamerę, to przychodzi, nie wiem czemu. Także taka sytuacja jest, jeśli chodzi o to. I to mi się bardzo podoba. Jeszcze później będzie to chyba jeszcze troszkę rozwinięte, więc jeszcze o tym może pogadamy. Teraz tak, tutaj bardzo duża rzecz, bardzo duża rzecz i to myślę, że wiele ludzi, jeśli nie będzie o tym wiedzieć, to się zdziwi. Nie będzie już awansu między dywizjami, czyli na przykład jak macie Silver 4, no to jak wejdziecie do Silver 3, no to nie będziecie mieli tego promo, tej BO trójki. Nie będziecie musieli wygrać tych dwóch gier z trzech po prostu. Także to wywalają. Czyli załóżmy, że na przykład ktoś ma ten Silver 4, ma 90 LP, dostanie 17 LP, no to wtedy przeskakuje do Silver 3 i ma 7 LP. Nie gra promocji po prostu. Moim zdaniem super, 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 super opcja. No te promocje były głupie, stres powodowały i do tego Riot jeszcze miał chyba naprawdę jakiś kurczę specjalny program, który zawsze jak jesteś w serii, to dostajesz największych idiotów po prostu w teamie. No powiedzcie mi, że tak nie jest. No tak na pewno jest. Także nie będzie już tego, ale zostaje oczywiście tam wiecie, przejście z Silvera do Golda, z Golda do Platyny, będzie wciąż BO5. To myślę, że to jest bardzo sprawiedliwe, że to zostaje i tyle, spoko. Ciekawi mnie tylko to, jak będzie wyglądało spadanie z dywizji, czy też nie będzie troszkę łatwiejsze, no bo teraz wydaje mi się, że trochę ciężko jest spaść chyba, tak bym powiedział. Na przykład zastanawia mnie to, że załóżmy, że ktoś ma 5 LP w Silverze drugim, przegra grę, to czy od razu zleci do Silvera trzeciego, czy może zostanie na tym 0 LP? Nie wiem, nie ma tego wyjaśnionego, ale no zobaczymy po prostu, jak już to pewnie wejdzie. Zmianę duetu w kręgach Mistrz Plus, czyli jak ktoś ma Mastera i wzwyż, nie będzie można grać już duo. No, moim zdaniem osobiście jest to bardzo dobra zmiana, mi się to super podoba i też mówiłem o tym jakiś czas temu, że powinno tak być. Ty, Riot mnie chyba słucha, kurde. Wprowadzają to też. Pozdrawiam Riot, siema. No, także nie będzie duo na Mistrz Plus, spoko, spoko opcja. Jedyny minus to jest to, że jeśli ktoś gra jakoś tam profesjonalnie, no to no nie będzie można trenować po prostu na solo kolejce. Znaczy, no nie będzie można grać duo po prostu. Jakiegoś tam mid jungle czy inne duo boty po prostu, nie. Więc jakby to jest problem, ale no z drugiej strony są scrimy, są tam gry treningowe, na których Zawodowcy powinni trenować, a tutaj będzie to fajny wyznacznik i też to jakby eliminuje problem chociażby funnelingu, więc mi się to osobiście bardzo podoba. Ja raczej zazwyczaj gram solo, myślę, że 80% gier, które gram w sezonie, to jest solo, więc dla mnie to jest super sprawa, aczkolwiek w tym Master Plus to tam niewiele czasu spędziłem, aczkolwiek jest jak jest. Spokojnie, w następnym sezonie będzie lepiej. I uporządkowane odblokowanie kręgów Mistrz Plus, to będzie niżej wyjaśnione, więc tam się w tym zagłębimy. Zwycięski motyw i zawartości, chodzi tutaj o Victorious Skin, no i ogólnie, żeby więcej dostawać rzeczy za to, że masz jakąś tam większą rangę, po prostu. Lepiej to wynagrodzić. Okej, tutaj flexy, ogólnie chwalą się, że flexy pięcioosobowe grupy 7% więcej weszły jakby na flexy i ogólnie ilość meczów, które są grane na flexach, wzrosło od 35 do 65%. Spoko. Jeśli nie słyszeliście, no to flexy można teraz grać w ten sposób, że nie ma żadnych ograniczeń. Jakby możecie grać z każdym, z kim chcecie, więc jest to całkiem, całkiem, całkiem miłe. I jeszcze na flexy weszła, na Clasha. Na Clasha weszła opcja, że jeśli nie masz drużyny, to możesz sobie tam zaznaczyć, że jesteś free agentem i ktoś cię może do drużyny pobrać. I już to weszło i spoko, spoko opcja. Ok, przejdziemy dalej i tutaj jest, teraz będzie to bardziej właśnie chyba wyjaśnione z tego, co pamiętam. To jest właśnie usuwanie serii gier o awans między dywizjami. Troszkę lepiej wyjaśnione, aczkolwiek to wszystko wam opowiedziałem. Moim zdaniem super sprawa, bardzo mi się to podoba. Dobieranie z uwzględnieniem rank. No właśnie, to jest to, co mówiłem, czyli MMR działał tylko na zasadzie MMR-u po prostu, a nie działał na zasadzie dywizji. No i tutaj ogólnie jakieś tam, wiecie, liczby, procenty i tak dalej przedstawiają, ale jakby nie będzie jakby różnicy, jeśli chodzi o MMR, ale mają być różnica PL, czyli tych punktów ligowych, tak? Wewnątrz drużyny zmniejszono o 40% we wszystkich przedziałach dobierania przeciwników. No i gitara. No i tak powinno być w ogóle. Ja właśnie złapałem się na tym miesiąc temu albo dwa, że czemu oni nie biorą, czemu matchmaking nie bierze tego pod uwagę wcześniej? No i teraz będą to robić, także super, mi się to podoba, gitara. Nie więcej niż półtorej minuty do czasu oczekiwania w kolejce i to tutaj chodzi o challengerów oczywiście. Nie więcej niż dodatkowe 5 sekund do czasu oczekiwania w kolejce w przypadku 50% graczy. Czyli no bez jakichś tam większych zmian. Spoko. Czemu ten kot miał uszy? Nie wiem. Dalej, rozstawianie w kolejce rankingowej.
Okej. A, to chodzi o te pierwsze rankingi po prostu, żeby to jakoś tam lepiej działało i żeby to chyba aż takiego dużego znaczenia nie miały po prostu, bo jak macie te pierwsze 10 rankedów, no to wiadomo, że one mają tam więcej punktów wam dają i tak dalej. I też tutaj jest niekiedy problem z tym, że właśnie ktoś sobie smurfuje konto i ogólnie wydaje mi się, że Riot troszkę chce wywalić opcję smurfowania. Co mnie osobiście cieszy, choć na przykład na dwóch kontach smurfowałem w sumie w tym sezonie, więc trochę ze mnie hipokryta, ale chętnie bym od tego odszedł, żeby nie smurfować. Zmiana w najwyższych kręgach, to tutaj, jak mówiłem, nie ma już duetów na mistrz i plus w presezonie. No i właśnie, zobaczymy, czy coś takiego wejdzie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś... Co jest? Co? Kiedyś było coś takiego, że w Challengerze nie można było grać duo. I to było trochę właśnie głupie tak naprawdę, bo wtedy, jeśli ktoś był w Masterze, to mógł grać duo. I do czego to prowadziło? Do tego, że ludzie, którzy wbijali Challengera na duo, zakładali smurfy i lecieli znowu sobie duo do Challengera. I jakby, no to było głupie. Co nie? Także taka sytuacja. Okej, tutaj właśnie. Teraz będzie to wyglądało tak, że no od razu się Mastera wbije. Arcymistrza się wbije, jak będziesz miał 200 punktów, Challengera jak będziesz miał 500 punktów. A wcześniej działało to w ten sposób, że były ograniczone miejsca w tam pretendentach i innych Grandmasterach właśnie, a teraz to zmieniają. No co jest, kot? Także teraz to będzie tak działało i chyba wydaje mi się, że nie będzie ograniczonych miejsc, na to wychodzi chyba? Chyba na to wychodzi. Jeśli dobrze to zrozumiałem wcześniej. Okej. Koniec sezonu. Pewnie Was interesuje, jaka będzie skórka za dostanie golda lub wyżej. No i wszyscy mówią, że to jest Lucian, więc no ja chyba wierzę im po prostu. Także Lucian powinien być skinem Victorious, czyli dla wszystkich osób, które wbiły golda lub coś wyżej, to dostają właśnie skina do Luciana. Jeśli nie macie Luciana, to dostaniecie również i samego Luciana. I też jest tutaj jeszcze, będą chromy. Także jeśli ktoś na przykład zgarnął diament, to dostanie złotą, dostaje platynową i dostaje diamentową. No i tak samo, wiadomo, i wyżej też ma to, no działa to też wyżej, wiadomo, o co chodzi. Clash koniec sezonu. W listopadzie tego roku nastąpi pierwszy koniec sezonu dla graczy Clash. Z tego, co wyczytałem, to mają być Clashe w ogóle, bo aktualnie są ośmiodrużynowe. Mają być niby 16-drużynowe Clashe, co jest w sumie spoko. Aczkolwiek no ja mam ten problem z tymi clashami, że kurczę, no, bo ja zazwyczaj gram, no chyba zawsze byłem w tym tierze pierwszym clashy. No i problem jest taki, że to jest, kurczę, sobota albo niedziela o godzinie 20.
No ja często mam inne rzeczy do roboty niż granie w komputer o tej godzinie. Także no mnie to trochę smuci, no ale trochę tam się zdarzyło grać rzeczywiście. I właśnie, są jeszcze te punkty całe z punkty triumfu to się nazywa, tak? PT, a po angielsku było chyba Victory Points, czy jakoś tak? Czekaj. Jak to było? VP. Victory Points, tak. I można sobie właśnie tutaj chyba wymieniać, czy dostaniemy chyba wszystkie te rzeczy, zależnie od tego, ile po prostu punktów mamy. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, ile ja mam tych punktów, ale będziemy dostawać jakieś tutaj rzeczy. No też to są raczej pierdoły, nie oszukujmy się, ale jest to zawsze, zawsze po prostu coś. I tutaj właśnie w tym turnieju celujemy w 16 drużynowe drabinki z większą liczbą punktów triumfu na stole. Spoczko. Jeszcze dwa weekendy Clash. I też wydarzenie Clash. Czekaj. A nie, dobra, nieważne, nic, nic, nic. No i że w następnym roku na tym Clashu się bardziej skupią. No najwyraźniej już teraz wszystko powinno być ok, no bo no pamiętamy, jak to było, jak Clash wchodził, no cały czas serwer wywalony i tak dalej, więc miejmy nadzieję, że następny sezon będzie lepszy, jeśli chodzi o Clasha, no i oby to wszystko było dopracowane i działało, jak należy. I tyle. Takie zmiany. No myślę, że całkiem fajne informacje. Fajnie, że to dobieranie MMR, Boże, MMR-owe będzie lepiej działało. To jest sobie trochę whatever. Ten brak duo w Mistrz Plus, no mi się to osobiście podoba, ale tak jak mówię, no każdy tutaj inaczej do tego podchodzi. Zobaczymy, będzie to w presezonie, ciekawe, czy się utrzyma. Brak tych. Kurde, brakuje mi słowa. Jezu Chryste. A w promocji, brak promocji jest super moim zdaniem, super. I tyle, no fajne zmiany, mi się podoba. I tyle, dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie, czy na plus, czy na minus, co powinno wejść, co powinno nie wejść. Pamiętajcie, że jakby oni będą testować w presezonie te rzeczy, więc nie wiadomo, czy to przejdzie na sezon następny. No ale takie mają pomysły, takie coś będzie wchodzić, takie coś będzie testowane i tyle. Także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie i tyle. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Zapraszam na streamy, inne filmy na YouTube. Życzę wam miłego dzionka. Bye bye.